Co pozostało z największego niemieckiego pancernika czasów II wojny światowej? Postanowiliśmy zanurkować i to sprawdzić. To Tirpitz, bliźniaczy okręt słynnego Bismarcka. Był jednak od niego o metr dłuższy i dzierżył koronę największego pancernika niemieckiej Kriegsmarine. Większość swojej służby odbywał na dalekiej północy, gdzie samą swoją obecnością siał zamęt wśród alianckich konwojów. Alianci wielokrotnie próbowali go zatopić. Ostatecznie udało im się 12 listopada 1944 roku, kiedy wyprawa bombowa 30 specjalnie przystosowanych Avro Lancasterów obrzuciła Tirpitza kilkudziesięcioma ponad pięciotonowymi bombami Tallboy. Trafiony Tirpitz przewrócił się na bok i zatonął. Po wojnie rozpoczęto akcję jego złomowania, jednak do dziś przetrwały tysiące ton stali, której wydobycie spod wody było nieopłacalne. Resztki wraku wciąż spoczywają przy norweskiej wyspie Hakoja. Są tu płyty pancerne, buty i mundury załogi, a nawet resztki dokumentów zakonserwowane wciąż wypływającym z wraku mazutem. Tank Hunter, subskrybuj po więcej eksploracyjnych historii.